Plaża dla prawdziwych prosów i kozaków. Każdy surfer chciałby tutaj surfować. Przydreptajcie sobie tutaj tymi schodkami. Z gości takiego bazaru jest między innymi takie polwu. Obrigado. To, co widzicie za mną, to Praia, czyli ta najmłodsza część miasteczka. A ja jestem na Sítio. Są trzy sposoby dotarcia na górę. Pierwszy, wiadomo, samochodem, tą bardzo urokliwą dróżką, którą tutaj widzicie, nie wiem, czy uda mi się wycelować. No i trzeci sposób to jest kolejka, taka coś à la tramwaj, która tutaj kursuje. Takich widoków jak tutaj nie uświadczycie w żadnym innym punkcie Nazaré. Jest godzina dziesiąta, spokój, cisza. Na dole już zdecydowanie więcej się dzieje turystycznie, natomiast tutaj turyści docierają troszeczkę później, też mniej turystów zdecydowanie wybiera Sítio jako taką bazę noclegową. I to sprawia, że ta część miasteczka jest naprawdę kameralna. Odkąd tutaj przez dwa miesiące jestem, to naprawdę jest tu bardzo spokojnie. No powiedzcie, czy ta panorama nie jest warta grzechu? Czy nie jest warta grzechu napicie się winka z takim widokiem? Oczywiście cena tutaj trochę zaporowa, z trzy euraki za, za browara, ale z takim widokiem wydaje mi się, że warto, warto pogrzeszyć. Przydreptajcie sobie tutaj tymi schodkami. O, pokażę wam z tej strony, o. Koniecznie tutaj i koniecznie na to Miradouro. Jest ekstra, szczególnie po ranku. Poza dźwiękiem mew, które może teraz słyszycie i kotłującymi się tutaj powoli do życia turystycznego ee, liderami gastro, to tak naprawdę nic się nie dzieje. Będąc tutaj rano szczególnie, macie niesamowitą możliwość, aby dostrzec, co się dzieje na dole w spokoju. Wiem, jak tu wygląda sytuacja po godzinie dwunastej, kiedy to są po prostu tłumy, ale rano tego nie ma, także to jest, to jest kapitalne. Zejście na dół zajmuje około, tam powiedzmy, nie wiem, dziesięć minut. Wejście jest trochę bardziej czasochłonne. No i na trasie tego, tej krótkiej dróżki znajduje się ta słynna huśtawka taka z, z widokiem na praję. Słuchajcie, jestem w dolnej części Nazaré. Tak jak wam wcześniej wspominałem, Nazaré składa się z trzech części. Część na dole, czyli Praia, część na górze, czyli Sítio, jeszcze jest Pederneira na górze na klifie. Nazaré przez wieki miało problem z piratami, którzy po prostu plądrowali wybrzeże, dlatego też ta część, na której teraz jesteśmy, jest tą najmłodszą częścią. No właśnie z uwagi na ten poziom bezpieczeństwa. To te, te dwie części pozostałe, czyli Pederneira i Sítio, które były wcześniej, wybudowano na klifach, w związku z tym One były w stanie się w sposób naturalny po prostu bronić przed najjeżdższymi atakami. A ja sobie teraz spaceruję taką promenadą morską. Po mojej prawej stronie znajdują się klasyczne, takie tradycyjne łodzie nazareńskie barki. To jest jeden z symboli Nazaré. Powiedziałbym, że to jest mocniejszy symbol nawet niż sam klimat surferów. Nazaré słynie z tego, że to są największe fale na świecie i tak jest troszeczkę pozycjonowane. Ale ta tradycja, ten lokalny folklor, jeśli tu przyjedziecie na dłużej, będzie się na pewno bardziej rzucał w oczy niż sam klimat desek czy, czy tej najwyższej fali. Nade mną siata rybacka, a to oznacza tylko jedno: albo jestem w porcie, albo na jakimś rybackim bazarze. Tym razem to drugie. Eee, witajcie na jednej z ciekawszych atrakcji Nazaré, która tylko i wyłącznie potwierdza, że jest to miasteczko bazujące na swoich tradycjach i folkloru rybackim niż na jakiejś przypłatce surferskiej, która została wygenerowana dopiero ostatnio. Giant Waves, ten termin, który się pojawia w kontekście Nazaré, jest popularyzowany dopiero przez ostatnie kilka lat. Natomiast to, co widzicie tutaj, to jest tradycja wielowiekowa i dlatego warto tu się pojawić, bo poza tym, że oczywiście macie takie piękne to widoczki, czyli kramiki z suszonymi rybami, to dodatkowo jeszcze miejsce to tworzą ludzie, czyli wiekowa, ta taka starsza wiekowo część mieszkańców Nazaré, babuszki w tych swoich wielowarstwowych spódniczkach, rybacy. Można się po prostu fajnie przyjrzeć, jak e, funkcjonuje to miasteczko, jaki klimat tworzy, a dodatkowo zobaczyć, jak wyglądają stwory morskie, ryby, popytać tych rybaków, co jest co, kupić sobie taką rybkę na plażę, kupić sobie na pamiątkę nawet coś takiego, oprawić potem w domu, polecam. Sam praktykuję takiego typu pamiątki. Natomiast zdecydowanie no najlepszym, co was może spotkać, to taka ośmiornica suszona, patrzcie. To jest po prostu sztos. Takie polwo się tu suszy, poza polwo macie kaparały, macie sardynki, macie sibasy. Wszystkie praktycznie seafoody, wszystkie ryby, które się w Portugalii jada, możecie tutaj sobie tutaj sprawdzić je na żywo, jak one wyglądają. E, kupić taką rybkę, zjeść, także o proszę, tuńczyk, tylko że wędzony. Rewelacja, wszystko mamy. Z gości takiego bazaru jest między innymi takie polwu, czyli ośmiorniczka. Tego typu wymiar to jest około, powiedzmy, czterech euro. Suszona, no w formie przekąski, takiego snaka na plażę. Wydaje mi się, że naprawdę ciekawa forma odskoczni od frytek i innego typu dóbr dwudziestego pierwszego wieku. Coś w formie suszonych ryb znanych nam z, ze wschodnich tradycji.
Suszenie ryb w Nazaré jest niezwykłym znakiem towarowym lokalnej tożsamości. Początki tej tradycji pozostają nieznane, ale już od dawien dawna była to sprawdzona forma konserwowania żywności na czarną godzinę. Suszenie ryb było głównym sposobem na wyżywienie rybaków i ich rodzin i dla całego portugalskiego wybrzeża ważnym produktem zbytu. Zapewne ubrani w zniszczone przez pogodę ubrania rybacy wyglądali jak duchy wyłaniające się z atlantyckich głębin, co w scenerii fal rozbijających się o brzeg tworzyło niewątpliwie wyjątkowo oceaniczny krajobraz.
Obrigado. Have a nice day. Właśnie przekroczyłem progi targu miejskiego w Nazaré, który jest czynny tak naprawdę przez cały tydzień od, e, no, od wtorku de facto do niedzieli, od godziny siódmej do godziny trzynastej. Jeśli będziecie w Nazaré, to możecie się pojawić właśnie na takim miejskim targu. Jako łowca targów muszę przyznać, że ten nazarejski targ jest naprawdę fajny. Poza oczywiście warzywami i sekcją rybną można tutaj znaleźć również całkiem niezłe produkty spoza Nazaré. Na przykład można napić się ponczy z Madery, co w sumie nie jest takie do końca oczywiste. No więc tak, jest, jest rzeźnik, co jest fajne, że mieszkając w Nazaré macie dostęp do naprawdę dobrej jakości mięsa i to nie tylko jeśli chodzi o ryby, bo ryby w Portugalii są dostępne w każdym miejscu, ale głównie mówię, mówię tutaj o wołowinie i kurczaku, czy indyku. Drób jest naprawdę niezły w Portugalii. No i w Nazaré możecie się każdego dnia wybrać na ten targ, on jest w centrum miasta, w tej dolnej części w Praii i kupić, o proszę bardzo, kolejna rzecz, której nie ma w innych targach, to właśnie poncza z Madery. Na tym targu ona jest dostępna, także jeśli byliście na Maderze i brakuje wam tego trunku w, na kontynencie, no to właśnie w Nazaré jest taka możliwość.
They would uh, uh, drink on the bars, poncha of Madeira, so they can keep them warm for the, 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 the ocean, the sea. That's why. <laughs>
Mercado Municipal de Nazaré to targ, który składa się z dwóch kondygnacji. Na tej wyższej znajdują się ryby i owoce morza, a na hali głównej spożywka, trochę rękodzieła, rzeźnik i kilka punktów gastronomicznych. Furmanką można zaparkować bezpośrednio przy bazarowym przybytku, podobnie jak napić się espresso w kultowej cenie siedemdziesięciu eurocentów.
Tak, teraz docierałem do takiego jednego z najbardziej popularnych miejsc w, w ogóle samym Nazaré. Jak już będziecie w Sítio, to siłą rzeczy musicie dotrzeć na plażę Norte i na Fort, aby obserwować te gigantyczne fale. No i jak będziecie sobie tą, tą, tą ścieżką spacerować, to na pewno natraficie na tego jegomościa po mojej prawej, lewej stronie. Jeleń surfer. Nazaré. Musi być, nie ma innej opcji. W końcu jesteśmy w mekce dużych fal na świecie. Nazaré to jedno z tych miejsc, gdzie dosyć łatwo urwać się z tego gąszczu miejskiego i znaleźć się w bardzo kameralnym środowisku, tak naprawdę będąc sam na sam z naturą. To jest jeden z powodów, między innymi dla którego bardzo podoba mi się tutaj w Sítio, że po pierwsze bardzo łatwo dostać się na plażę Norte, która ciągnie się tam kilkanaście kilometrów, oczywiście zmieniając się w inne plaże, ale całe to wybrzeże od Norte właśnie w kierunku Porto jest bardzo, bardzo dziewicze i dzikie i naprawdę można godzinami, całymi dniami można eksplorować e, całe to wybrzeże. Kilka wniosków z Nazaré po tych dwóch miesiącach mieszkania tutaj. Bardzo duża ilość Amerykanów. Na pewno ma to związek z filmami o, o surferach, które zostały wypuszczone na rynek ameryka- amerykański i robią tam gigantyczną furorę, ale też dużo Amerykanów, którzy po prostu wybierają Portugalię i Nazaré w tym Jako miejsce, powiedzmy, już na taką emeryturę stateczną, ale jest świetna, jeśli chodzi o środkową Portugalię z wielu względów. Po pierwsze, ma, składa się z trzech części, co już jest samo w sobie ciekawe. Słynie oczywiście z tych gigantycznych fal, co nadaje temu miejscu takiego e, dreszczyku emocji. Trzy, i to chyba najważniejsze, folklor, o którym wam wspominałem, czyli te kolorowe łodzie rybackie, te starsze panie, które w taki ładny sposób się prezentują na ulicach, w tych wielowarstwowych sukniach. Do tego bardzo dużo motywów religijnych, bardzo dużo motywów związanych z historią Nazaré, jeśli chodzi o, o rybołówstwo, o, o tego typu sprawy. O ile na dole można spotkać trochę klimatów festynu, to jednak Sítio i Pederneira to są naprawdę takie truskulowe klimaty. Super, polecam wam serdecznie, a teraz zapraszam was na Norte. To, co za mną widzicie, to słynna północna plaża w Nazaré. Chyba najbardziej słynna plaża surferska w Europie, tak można chyba powiedzieć, nie, nie będzie to przesadą. Absolutnie fantastyczna, przez większość czasu pusta i kameralna. To jest najpiękniejsze w tej plaży. Bardzo wzburzona, często generująca taką bryzę oceaniczną, także jest spowita często taką mgłą. Jak się wybierzecie z obiektywem kiedyś na Norte, to zobaczcie, że po kilku minutach będziecie mieli mokre ciuchy, mokre obiektywy, mokry aparat lekko. Plaża dla prawdziwych prosów i kozaków. Każdy surfer chciałby tutaj surfować, tylko nieliczni potrafią unieść się na tych gigantycznych falach. Bardzo dość niebezpieczne miejsce, generujące niestety sporo ofiar.
O ile oczywiście sama plaża Norte wyrywa z butów, to w okolicach Nazaré znajduje się jeszcze przynajmniej kilka plaż, które są warte uwagi. Tutaj na pasku znajdziecie teraz trzy takie plaże, które Wam rekomenduję. Plażing w okolicach Nazaré. Uważam, że jest to naprawdę topka. Świetne plaże, no, porównywalne naprawdę z Algarve, jeśli chodzi o szerokość krajobrazy, jeśli chodzi o w ogóle o całokształt.
Jestem w kolejnej miejscówie w Sítio, na słynnym forcie z czerwoną latarnią, który jest oczywiście symbolem Nazaré, z którego dzikie tłumy obserwują w sezonie wielkich fal zmagania surferów. No i jestem w przedsionku tego, tego fortu. Udało mi się wbić przed godziną dwunastą, co oznacza, że jest tutaj w miarę jeszcze luźno i mogę nagrać materiały bez e, statystów. Wejściowa nie jest droga, kosztuje dwa euro, myślę, że każdy może się połakomić. A zawsze to jakaś dodatkowa skałka, z której można sobie podbić widok na okoliczne tereny, w tym na gigantyczne fale, które właśnie znajdują się po mojej lewej stronie. To jest zdecydowanie flagowa atrakcja tego miejsca, na pewno najlepsza miejscówka Nazaré. To, co za moimi plecami widzicie, to są takie karzełki, jeśli chodzi o, o fale. Tutaj największe fale rekordowo zarejestrowane, z których, na których śmigano, to było około trzydzieści metrów. Także to, co za mną, to jest tak naprawdę norma, dzień jak co dzień. W Nazaré sezon największych fal trwa od listopada do marca. Śledźcie sobie wtedy stronkę, która Wam się teraz pojawi w, w, na pasku. Na tej stronce są aktualizowane alerty i możecie na spokojnie śledzić największe wydarzenia. Są też organizowane konkursy do zmiany tego wszystkiego.
Da volta da pesca!
Hello, lady. Discutir em português? Homens, quer amizade?
Thank you.
Obrigada, tchau.
Have a nice day.
Dziękuję za ten wspólny spacer po Nazaré. Jeśli kiedykolwiek traficie do Portugalii, a szczególnie do jej środkowej części, no to koniecznie tutaj przyjedźcie. Nie tylko ze względu na fale, które oczywiście są no niesamowitą atrakcją, ale przede wszystkim na tą kulturowo-historyczną różnorodność, trzy części miasta i wielowiekowe tradycje. Bardzo ciekawe miejsce, mieszkałem tam dwa miesiące i z przyjemnością bym tam wrócił. Wielkie dzięki, z kolejnych epizodów widzimy się prawdopodobnie na Maderze, ale śledźcie również serię portugalską, będzie jej sporo, ponieważ no, mieszkam tutaj, czy tam pomieszkuję, także trochę będę nagrywał. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, hej, ciao!
Ona jest zrobiona chyba z takiej starej chaty rybackiej, czy z chaty wielorybników, ponieważ na Maderze do lat siedemdziesiątych polowano na chaty wieloryby, na, polowano na chatę wielorybników, no, polowano na wieloryby.